Siema, z tej strony Przemo, witam Was serdecznie na kanale. W dzisiejszym odcinku chodzi o tak prozaiczny temat jak stopery, zatyczki, ochronniki do uszu. Podczas jazdy na motocyklu, zwłaszcza przy tej większej prędkości, wytwarza się dosyć duży hałas, w zależności od tego, czy macie bardzo dobrze wygłuszony kask, czy po prostu dobrze. No, tego nie da się w stu procentach uniknąć. Przy tych większych prędkościach jednak ten hałas jest dosyć duży. Powoduje on między innymi zmęczenie, może powodować bóle głowy, ale można przeciw niemu działać. Możemy zakładać wyższą szybę, co nie zawsze daje super efekt. Możemy dokładać deflektor do naszej szyby, co jest dosyć dobrym pomysłem, ale możemy też pomóc sobie w nieco inny sposób, czyli właśnie zakładając stopery do uszu. I tutaj temat jest warty, wydaje mi się, omówienia, więc zapraszam do oglądania. Takie oto małe pudełko francuskiej firmy EARSONIC, która tak naprawdę zajmuje się produkcją ochronników słuchowych. Co znajdziemy w tym skromnym pudełku? Mamy dwa stopery do uszu, jedną parę stoperów do uszu. Mamy taki sznureczek do powiązania sobie ich w parę, w komplet, żebyśmy ich po prostu nie zgubili. Oraz mamy drugi rozmiar tych gumek, które bezpośrednio wchodzą nam do ucha. Zwykłe takie stopery gdzieś tam, nie wiem, w sklepie B H P albo w aptece kupicie za złotówkę, dwa, trzy, cztery. Tylko że tamte stopery, wchodząc do ucha, powodują wam taki efekt zatkania ucha i wycinają pewne pasma dźwięku. Czyli to nie jest tak, że one obniżają poziom głośności, a wycinają pasmo, na przykład niskie i, i wysokie, zostawiając środek. Co podczas jazdy na motocyklu może być nie do końca pożądanym efektem. I tutaj wchodzi, wkracza nam właśnie EARSONIC. Ich produkt jest innowacyjny i posiada opatentowany tutaj taki mały filtr dźwiękowy. Będzie mi go ciężko Wam go jakoś dobrze pokazać, żebym złapał też ostrość. Spróbuję. No niestety. Myślę, że coś tam widzicie, taka, taka mała jakby tulejka ona wygląda. I te słuchawki, o przepraszam, i te stopery są otwarte. To znaczy, że tutaj mamy Otwór i z tej strony też jest otwór przelotowy. Będzie hola! Jak to ma tłumić dźwięk, jak tu jest otwór przelotowy, więc i tak wszystko do mojego ucha dolatuje. I tu jest częściowa prawda, ponieważ wszystko do waszego ucha będzie dolatywało i w sumie to dobrze, bo będziecie słyszeli karetkę i pracę silnika. Tylko chodzi o to, że te stopery po zainstalowaniu bezpośrednio w uchu obniżają wam cały poziom głośności, czyli tak jakbyście sobie wzięli magicznego pilota i nagle wszystko sobie obniżyli, czyli wszystkie dźwięki dalej są słyszalne, ale są cichsze. I to jest bardzo dobre rozwiązanie, bo możecie używać tych właśnie stoperów, zatyczek i prowadzić rozmowę na przykład przez interkom, czy nawet słuchać muzyki, ponieważ te dźwięki nie są zniekształcane, a ich poziom głośności jest obniżany. Ja z tymi słuchawkami, Boże, co ja mam z tymi słuchawkami? Ja z tymi stoperami jeżdżę już jakiś czas, bo wziąłem sobie je do testów i jestem z nich bardzo zadowolony. I to naprawdę, wierzcie mi, działa. Zacząłem się łapać na tym, że moje prędkości przelotowe po prostu zaczęły wzrastać, bo zawsze gdzieś ten hałas mnie ograniczał, tak? Zrobiło się już na tyle głośno, że już więcej nie chciałem jechać, bo powiedzmy dla mnie to było wystarczające. Nie ma za bardzo co się tutaj nad tym rozwodzić. Warto to rozwiązanie przetestować, tym bardziej jeżeli no, uważacie, że macie głośny kask, bo tu no, temat w ogóle o głośności kasków jest to temat na osobny odcinek, ponieważ czy kask jest głośny, czy cichy, bardzo dużo zależy od tego, w jakim stylu wy jeździcie. Czy jeździcie, czy jeździcie na nakedzie, czy jeździcie na motocyklu turystycznym obudowanym sowiewkami. Tutaj bardzo duże ma to znaczenie. A zakładając takie zatyczki, no pozbywamy się częściowo, reduku, może nie pozbywamy, a redukujemy problem, który powoduje nam ten pędzący pęd powietrza, rozbijający się o naszą skorupę kasku.